Cześć, tu Magda Linette. Tenis to moja pasja, zawód, sposób na życie. Uwielbiam to uczucie, kiedy wychodzę na kort. Trenuję od wielu lat, ale zawsze jest coś, co mogę jeszcze poprawić. A teraz Ty możesz się uczyć tenisa od najlepszych. Akademię Tenis z T-Mobile masz zawsze pod ręką, a w każdym z odcinków porcję cennych rad i wskazówek, jak grać i cieszyć się grą. Zapraszam!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Akademii Tenis z T-Mobile. Nazywam się Julka Badowska, jestem psychologiem sportu i specjalizuję się w pracy z dziećmi i młodzieżą. Zapraszam. W ostatnim odcinku dowiedzieliście się dużo o pracy w grupie. Wysłuchaliście trenerów, zawodników i zawodniczek. Dzisiaj przedstawimy Wam perspektywę psychologa sportu pracującego w sporcie. Na efektywną pracę w grupie będzie się składała postawa trenerska, oczywiście podejście rodziców i sami zawodnicy. Team Spirit jest to po prostu atmosfera w danej sportowej grupie. Budują ją wszystkie osoby, które są jej elementami. Zaczynając oczywiście od trenerów, którzy będą komentować występy zawodników i poprzez to wprowadzają wartości, które chcą promować. Zależy również od zawodników, którzy trenują w danej grupie, bez względu na to, czy jest to sport indywidualny czy grupowy. Oni również wprowadzają atmosferę przyjazną lub troszeczkę negatywną. I za młodymi zawodnikami będą szły wartości rodziców, które przedstawiają im w zależności od tego, jak zawodnikom dany występ wyjdzie. Bardzo ważnym tematem w sporcie dzieci i młodzieży jest temat wsparcia. I teraz każdy z dorosłych wspierających zawodnika będzie miał inne zadanie. Trenerzy wspierają zawodnika informacyjnie i instruktażowo. Dają feedback, co jest do poprawy, co było dobrze, budują pewność siebie. Super ważną rolą rodzica jest wsparcie emocjonalne. Oczywiście trener będzie wspierał również emocjonalnie zawodnika, ale główną osobą wspierającą zawodnika emocjonalnie jest rodzic, czyli przekazanie bezwarunkowej miłości, bez względu na to, czy zawodnik miał udany występ, czy ma coś do pracy dalej. Rodzic ma okazać zawodnikowi bezwzględną miłość. Będzie to budowało odważną grę zawodnika i chęć do pracy. We wsparciu emocjonalnym super istotne będzie to, żeby pozwolić zawodnikowi wypłakać się, czy zareagować tak, jak tego potrzebuje. Oczywiście nie mówimy tu o rzucaniu rakietą, ale o tym, żeby miał szansę w odpowiednim momencie odreagować tak, jak tego potrzebuje. Bardzo często dorośli próbują ukrócić te reakcje emocjonalne zawodników, również ze względu na swoją empatię. I jak taki młody zawodnik potrzebuje popłakać po przegranym meczu, szybko go pocieszają albo mówią nie becz.
Niestety. Dlatego super ważne będzie to, żeby taki zawodnik miał szansę odreagować płaczem, czasem śmiechem, niekoniecznie rzucaniem rakiety. I tu jest też nasza rola jako dorosłych, czy trenerów, czy rodziców, żeby pokazywać zawodnikom, jakie mamy zdrowe sposoby odreagowania. Przytulenie, nie ukrócanie tego, tylko pobycie przez chwilę z zawodnikiem w jego emocjach, uszanowanie tego, że nie od razu będzie chciał porozmawiać o jakiejś trudnej sytuacji, nie będzie też gotowy na to, żeby od razu przyjmować krytykę od trenera, dać mu chwilę na to, żeby poprzebywał sobie ze swoimi nieprzyjemnymi emocjami, które są trudne, ale adekwatne do sytuacji. Ważna będzie także grupa wspierająca zawodnika, dlatego istotne jest to, aby młodzi zawodnicy, dzieci przychodzili na zajęcia w grupie. Uczą się wtedy interakcji społecznych, mają szansę się wspierać wzajemnie, widzą, że inni zawodnicy też popełniają błędy, przez to lepiej radzą sobie ze swoimi. Dlatego istotne będzie to, żeby dzieci trenowały w grupie. Jest to również ich główny motywator do pracy, do tego, żeby uprawiać dany sport. Buduje też dyscyplinę, bo mają ochotę przychodzić częściej na zajęcia, na których spotykają swoich kolegów. Ważne także będzie to, jak pracę grupową podsumowuje trener. Przedstawia wtedy swoje wartości, które chce promować podczas wygranych i przegranych meczów. Zawodnicy, pamiętajcie, żeby mieć dużo przyjemności z meczów, z treningów, z wygrywania, z przegrywania, bo przegrywanie nie zawsze znaczy to, co nam się wydaje. Czasem można być bardzo dumnym z tego, jak graliście, nawet jeżeli wynik nie był taki, jak chcieliście. Pamiętajcie też o tym, w kontekście naszej rozmowy dzisiaj, żeby mówić dorosłym, jak chcecie być traktowani. Mamo, tato, wolałbym, żebyś mnie przytulił, albo wolałbym, żebyś to wszystko mi powiedział parę minut później. Rozmawiajcie i uczcie dorosłych, jak chcecie być traktowani. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.